Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj o bardzo ważnych, ciekawych wydarzeniach dotyczących Kościoła katolickiego. Metropolita poznański arcybiskup Stanisław Gądecki napisał po synodzie list do papieża Franciszka. W Polsce nowy lewicowy parlament jest już po budzącej grozę debacie o in vitro, a w Poznaniu jesteśmy po wyroku Sądu Okręgowego, który przywrócił elementarne poczucie przyzwoitości, uchylając uniewinnienie ponad 30 osób, które przerwały mszę świętą w poznańskiej katedrze. A i będzie też jeszcze jedna kwestia. Będzie też o znanym i szanowanym księdzu Tadeuszu Isakowiczu Zaleskim. A o rozmowę na te wszystkie tematy poprosiłem proboszcza parafii świętego brata Alberta w Koziegłowach pod Poznaniem, księdza Daniela Wachowiaka, o którym mogę chyba też powiedzieć, że jest duszpasterzem tysięcy ludzi zaglądających do internetu. Szczęść Boże, bardzo księdzu dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam gorąco.
Zacznijmy może od listu arcybiskupa Gądeckiego do papieża Franciszka, no bo to jest jednak niecodzienne <laughs> zdarzenie, że jeden z arcybiskupów światowych w świecie, tak, tutaj z Polski, pisze list do papieża i pisze list do papieża w sprawie niemieckiej drogi synodalnej, którą arcybiskup ocenia, no, najkrócej rzecz ujmując, jako inspirowaną ideologiami lewicowo-liberalnymi rewolucję obyczajową i prawną. Jak ksiądz odebrał ten list?
Z mojej strony to nie jest żadne lizusostwo, ponieważ powiem teraz jako ktoś, kto jest zależny od księdza arcybiskupa Stanisława. No, ci, którzy znają moje życie, wiedzą, że wielokrotnie się też krytycznie wypowiadałem o różnych rzeczach, które dzieją się w naszym kościele poznańskim.
Za co ponosił ksiądz też cenę.
Tak, to się zdarzało. Natomiast jeśli chodzi o słowa księdza arcybiskupa Gądeckiego o synodzie, a także tak szczegółowo o synodalnej drodze niemieckiej, no to tu popieram księdza arcybiskupa w 110%, jeżeli tak mogę powiedzieć. Rzeczywiście ci, którzy obserwują życie kościelne, widzą to, co się dzieje choćby nad Renem i mówią tak przysłowiowo, że zbyt wiele wody Renu wpływa do wód Tybru, czyli rzeki rzymskiej. To, co omawia...
Obrazowe dosyć.
Tak. To, co omawia Kościół niemiecki, jest rzeczywiście kontrowersyjne, ale ja powiem, panie redaktorze, że nie tylko nasz ksiądz arcybiskup, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, krytycznie wypowiedział się o drodze niemieckiej synodalnej.
Mhm.
Zrobiło to mnóstwo konferencji episkopatów na całym świecie. Przedwczoraj na przykład czytałem to, co napisali w 22 roku biskupi konferencji nordyckiej, czyli państw skandynawskich. Również upominali biskupów niemieckich. Kilka dni temu arcybiskup Sydney, czyli następca kardynała Pella z Australii, również krytycznie wypowiedział się o drodze synodalnej niemieckiej.
Czyli tej wody jednak jest więcej podobnej do...
No, biskupi afrykańscy mówią, że niestety Kościół niemiecki umiera, że jest obarczony wieloma duchowymi chorobami i biskupi afrykańscy mówią, no nie chcielibyśmy, żeby te choroby przyszły na przykład do Afryki.
No tak, ale ciekawe jest to, że jednak te głosy są brane pod uwagę na tym synodzie dosyć poważnie i dyskutowane, gdzieś się pojawiają, prawda? Ja tylko tak dla zobrazowania, dla też naszych słuchaczy, żeby wiedzieli, o czym rozmawiamy.
Przywołam kilka pomysłów tej niemieckiej drodze synodalnej, przeciwko której, jak rozumiem, no, napisał właśnie ksiądz arcybiskup do papieża Franciszka. Są oczekiwania na przykład udzielania święceń diakonatu, prezbiteratu kobietom, wprowadzenie demokracji do kościoła, błogosławienie par jednopłciowych, przystosowanie nauczania Kościoła katolickiego do ideologii gender, dopuszczania osób transgenderowych do kapłaństwa, a także niezapisywaniu w metryce chrztu płci dziecka. To jest też <laughs> bardzo interesujące. Tylko czy w takim kościele zostaną sami Niemcy albo sami niemieccy biskupi, no i może kilka tysięcy osób transpłciowych w Niemczech. Czy to będzie jeszcze powszechny Kościół katolicki?
No to jest pytanie, na które wiele osób odpowiada, no właśnie, zbyt wiele ducha tego świata w kościele niemieckim, ponieważ jeżeli ja byłbym człowiekiem niewierzącym i miałbym przed sobą wybór, czy być w kościele w Niemczech, czy być nadal człowiekiem niewierzącym, to w zasadzie powiedziałbym sobie, no to wolę być ateistą. Co mnie wyróżnia od bycia ateistą do bycia katolikiem niemieckim, skoro Kościół niemiecki mówi dokładnie tak samo jak ludzie tego świata. Jednak my, jako ludzie wierzący, uważamy, że jesteśmy solą tej ziemi, światłem tego świata. Musimy zawsze płynąć pod prąd, szczególnie wtedy, kiedy rozeznajemy prawdę, a ona jest bardzo niewygodna dla ludzi, którzy żyją bardziej duchem tego świata. Mówię trochę językiem teologicznym, ale mam nadzieję, że drodzy słuchacze mnie rozumieją.
Mądremu dość. Arcybiskup nazywa te tezy skrajnie niedopuszczalnymi i niekatolickimi. Z treści tego listu zresztą wynika też, to jest bardzo ważne, uważam, do podkreślenia, no, wynika jakaś taka poważna troska jednak o to, że istnieje niebezpieczeństwo, że te tezy mogłyby stać się powszechne w Kościele katolickim.
No powiem więcej, to jest nie tylko teoretyczne niebezpieczeństwo, ale wiemy o tym dobrze, że w wielu parafiach już Europy Zachodniej, czy w wielu diecezjach praktykuje się to, co zostało potępione no, nawet przez samego papieża Franciszka, który kilka dni temu napisał list do 4 kobiet Kościoła niemieckiego, które to kilkanaście dni temu napisały do papieża Franciszka list z troską również o to, co dzieje się w Kościele niemieckim. One również wyraziły zaniepokojenie tym, co omawia episkopat niemiecki wraz z takim komitetem ludzi świeckich, który powstał właśnie w Kościele niemieckim. No ale no powiem, panie redaktorze, że niestety w wielu parafiach czy diecezjach różne rzeczy już niekatolickie dzieją się. Chcielibyśmy, żeby papież no, nie tylko skrytykował tak słownie czy listownie, ale również podjął takie odpowiednie działania. Na przykład zdymisjonował biskupa, który dopuszcza do tego, że w jego diecezji można błogosławić osoby tej samej płci, to znaczy pary tej samej płci.
To jest na przykład, ale to jest jeszcze inne pytanie, to jest też pytanie o to, kto tych biskupów na te urzędy powoływał, choćby w tym episkopacie niemieckim, że dzisiaj mamy to, co mamy. Kardynał z Chin, podsumowując ten wątek, jeśli ksiądz proboszcz pozwoli, powiedział, że zmiany seksualnej moralności są forsowane tak nachalnie podczas tego synodu, że według kardynała to obraża naszą inteligencję. To dosłowny cytat.
43-stronicowy dokument wróci, proszę Państwa, na obrady synodu, bo on nie został zakończony w marcu przyszłego roku. No i zobaczymy, w jakim to wszystko pójdzie kierunku.
Ufam, że we właściwym, chociaż sporo turbulencji pewnie musimy przeżyć.
No tak, pewnie tak. Słuchałem, pozwolę sobie zmienić, księże, na chwilę temat, bo zapowiadałem właśnie, że poruszymy również inne wątki. Słuchałem uważnie debaty posłów, proszę Państwa, w naszym tęczowym parlamencie i muszę powiedzieć, że, i to nie jest obraza tęczowym, bo to jest cytat oczywiście z Leszka Millera, żeby było ciekawiej. I muszę powiedzieć, że to, co wygadywali niektórzy posłowie, zwłaszcza mam na myśli tych, którzy w swoim ślubowaniu przyznawali się do Boga, sprowokowało mnie do postawienia tezy o kompletnym położonym nauczaniu Kościoła, nie tylko na temat in vitro, ale także aborcji. Czy ksiądz słyszał, tutaj troszeczkę pytanie do księdza jako członka Kościoła katolickiego, czy ksiądz słyszał, by kapłani, koledzy mieli odwagę mówić o katolickiej etyce, moralności w tym zakresie, nazywali sprawy po imieniu i nie bali mówić się o grzechu po prostu?
Wielu mówi, wielu, panie redaktorze, nie mówi. No, mamy niestety ten kłopot w Kościele, że wielu duszpasterzy nie boi się narazić, podejmując tak zwane kontrowersyjne tematy. No ale czy kontrowersyjnym tematem jest przypominanie o tym, że aborcja to jest grzech, że aborcja to jest zabijanie nienarodzonych? Czy kontrowersyjnym tematem jest to, jeżeli my w Kościele powiemy, że in vitro nie jest metodą leczenia niepłodności?
Bo to jest fakt medyczny, bo nie jest metodą leczenia, jest tylko jakimś rozwiązaniem, ale nie jest metodą leczenia, prawda?
Tak, my w Kościele między innymi przypominamy o tym, że istnieją metody leczenia niepłodności. Taką metodą jest na przykład naprotechnologia, którą wykreował profesor ze Stanów Zjednoczonych, zachwycony encykliką Pawła VI Humanae Vitae. A ja przypomnę, że ta encyklika mówiła między innymi o grzechach właśnie tych bioetycznych. Natomiast no niestety widzę wiele nieporozumienia, widzę wiele przekłamywań, wiele także takich kpin i szyderstw wobec choćby tej metody naprotechnologicznej. Myślę, że odpowiedzią jest ostatecznie i wyrzut sumienia, i pieniądz, który rządzi tym światem.
No tak, no to będą niebagatelne pieniądze, zresztą wszystkich podatników, również tych, którzy z tej metody nie chcą korzystać. I to jest też jakaś dyskryminacja, uważam, tak na marginesie, prawda, że ludzie, którzy nie popierają tej formy, no nie tylko muszą się na nią składać, ale nie mają prawa, jeśli mają ten sam problem, prawda, problem nieposiadania dziecka, a pragnienia posiadania dziecka, chcieliby mieć dzieci, no to nie dostają od państwa jakiegoś finansowania na leczenie, które oni uznają za godne.
Tak, jeżeli ktoś z słuchaczy nie kojarzy tej metody, no to proponuję odpowiednio wygooglać naprotechnologia i rzeczywiście okaże się po zaznajomieniu z tym tematem, że jest to prawdziwe, rzetelne leczenie. Ja jeszcze dopowiem, panie redaktorze, że kilka dni temu na moim profilu twitterowym wrzuciłem taki rodzaj smutku. Jak można dzisiaj nie rozróżniać plemnika od zarodka, od embriona?
No właśnie.
No ale jeden z redaktorów polskich też mi napisał pod moim wpisem, że Księże, ci ludzie doskonale wszystko wiedzą, to znaczy potrafią rozróżniać, co jest czym, tylko czasami trzeba siebie samego okłamać i oszukać, żeby nie zderzyć się z prawdą. I ja się pod tym tekstem podpisuję.
I niech to będzie puenta tego wątku naszej rozmowy. A jak ksiądz przyjął decyzję Sądu Okręgowego w Poznaniu, który jednak, no, można powiedzieć, stanął na wysokości zadania, nie uległ lewicowej presji i przywrócił takie fundamentalne, jak się wydaje, poczucie przyzwoitości, sprawiedliwości, uchylając uniewinnienie ponad 30 osób, które przerwały swego czasu, jak pamiętamy, mszę świętą w poznańskiej katedrze. Sprawa będzie musiała się rozpocząć od nowa.
Chrześcijanin powinien modlić się za władzę, która sprawuje nad nim pieczę, a między innymi sądownictwo jest jednym z elementów władzy w Polsce. No więc modlę się za sądy i sędziów w Polsce, żeby wydawali mądre werdykty. I wtedy, kiedy usłyszałem, że te osoby zostały uniewinnione, które przeszkadzały w czasie nabożeństwa, tak, w czasie nabożeństwa w katedrze, no to ja się mocno zasmuciłem.
To sąd rejonowy taką decyzję podjął. Mhm.
Prawo jest prawem. Znaczy, jeżeli mam inne zdanie od kogoś, to nie wchodzę do jego domu i nie robię tam bałaganu, a tym bardziej, jeżeli trwa msza święta, to przecież my wierzący wierzymy, że to jest sakrum. To jest coś bardzo istotnego. Jeżeli ktoś przychodzi i profanuje nabożeństwo, no to dobrze, że istnieje prawo w Polsce, które uniemożliwia takim ludziom złe funkcjonowanie choćby w ramach świątyni. No więc jeśli sąd wydaje werdykt poniekąd sprzeczny z prawem polskim, no to ja się cieszę, że na szczęście ta sprawa nie ma swojego finału, tylko no jeszcze ciągle jest rozpatrywana.
No, można powiedzieć nawet, że ten cień, który rzucił ten wyrok Sądu Okręgowego, jednak został w jakiś sposób zdjęty z wymiaru sprawiedliwości przez panią sędzię z Sądu Okręgowego Justynę Andrzejczak, która zwróciła uwagę na coś, co wydaje się fundamentalne w tej sprawie. Kończąc ten wątek, powiedziała tak: walcząc o swoje zdanie, o swoje prawa, nie można jednocześnie lekceważyć prawa drugiego człowieka. No to nic dodać, nic ująć, prawda?
Tak, podpisuję się.
Księże, musimy kończyć, ale jeszcze chciałem na koniec zapytać, bo jutro i pojutrze będzie ksiądz przyjmował w swojej parafii wyjątkowego, trzeba powiedzieć, gościa, księdza Tadeusza Isakowicza Zalewskiego. Jaki jest plan tej gościny? Czy ludzie mogą przyjechać też spotkać się z księdzem Zalewskim?
Tak, ksiądz Tadeusz jest prezesem Fundacji Brata Alberta. Ja jestem od kilku miesięcy proboszczem parafii Brata Alberta w Koziegłowach pod Poznaniem. No i stąd między innymi wizyta księdza Tadeusza jutro i pojutrze w mojej parafii. Ksiądz Tadeusz na wszystkich mszach niedzielnych wygłosi homilię, a w sobotę o godzinie 20, jeżeli ktoś ma takie pragnienie i czas, to zapraszam na spotkanie o Kościele. Ksiądz Tadeusz ma wyraźny głos w polskim Kościele, także jeśli chodzi o podejmowanie różnych tematów społecznych. Jest człowiekiem odważnym. No, mamy relacje ze sobą od kilku lat i też sporo księdzu Tadeuszowi prywatnie zawdzięczam.
Czyli niedziela, tak? Najlepiej niedziela?
I jeżeli ktoś chce posłuchać prelekcji o Kościele, to najlepiej sobota, godzina 20, ponieważ w niedzielę to już będzie stricte msza święta i homilia A raczej wówczas nikt na ambonie nie porusza takich tematów kontrowersyjnych.
Mhm. Sobota, 20. Mhm. Jasne. Czyli sobota, godzina 20 i później ewentualnie jeszcze niedziela.
I ja zawsze zapraszam do mojej parafii, jakby co.
<laughs> Bardzo serdecznie księdzu dziękuję nie tylko za to zaproszenie, ale także za przybycie do studia i za rozmowę. Państwa i moim gościem był ksiądz Daniel Wachowiak, proboszcz parafii Świętego Brata Alberta w Koziegłowach pod Poznaniem, także można powiedzieć duszpasterz tysięcy ludzi zaglądających do internetu. Dziękuję raz jeszcze.
Bardzo dziękuję. Jeszcze raz szacunek dla księdza arcybiskupa Gądeckiego.
Z Panem Bogiem.
Bożego dnia.
Dziękuję księdzu, dziękuję także państwu i do usłyszenia tym razem w poniedziałek po 16:40. Wśród moich gości w poniedziałek między innymi znany pewnie państwu doskonale redaktor Wojciech Cejrowski. Roman Wawrzyniak, dobrego dnia, do usłyszenia.